Przegraliście!
To nie ja przegrałem.
Piwo z Mentzenem.
Kanthaka?
Pani poseł.
Pawlaka?
Czy tutaj na sali jest może gaśnica?
Ładnie pan wygląda dzisiaj, panie pośle.
Zaraz, zaraz, spokojnie. Przyjemności musicie sobie dawkować. No rozumiem, że przyjemnością jest możliwość zagłosowania za najlepszym rządem Rzeczpospolitej.
Przegraliście! Donald Tusk de facto, grożąc wczoraj nowemu prezydentowi, wie, że dla niego, Bodnara, Domańskiego do więzienia droga prosta!
Teraz wnioski formalne. Poseł Jarosław Sachajko. jedenaście rzędów dzieli nas od wniosku formalnego pana posła Sachajko. Mijam je, je kolejno. Wiemy, jak zacznie.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze.
Pozdrawiam, chociaż go nie widzę. Widzę. O, ładnie pan wygląda dzisiaj, panie pośle. Właściwie tak jak wczoraj, też ładnie.
Pamiętacie, jak odliczaliście dni do końca kadencji prezydenta Andrzeja Dudy? Dudy? Codziennie wrzucaliście grafiki. Jeszcze sześćdziesiąt dni, jeszcze pięćdziesiąt dziewięć dni. Moi drodzy, musicie doliczyć sobie tysiąc osiemset, tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć dni.
Jak ja przegrałem wybory, to tak, żeście mi nie klaskali.
Finansów Publicznych.
Naprawdę przestańcie. Proszę bardzo, panie pośle.
Finansów Publicznych, godzina dziesiąta trzydzieści.
Do Sławomira Nitrasa pięknie dziękujemy za wsparcie, za wielkie wsparcie i czekamy na testy!
Dziękuję. Kanthaka? Pawlaka? Dobrze. Myślałem, że Kanthaka. Pawlaka dobrze. To jedenastego, tylko bądźcie. Dobrze, dobrze. Pawlaka dobrze. Się przestraszyłem, że kanthak. No dobrze. Jego ekscelencja marszałek senior Marek Sawicki. I Marek, zwróć uwagę, że wołali, żeby Pawlak był premierem, a nie ty. Zwróć uwagę, kolego.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Marszałek, przepraszam bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, oczywiście.
Pani marszałek.
Prze przepraszam, Pani Marszałek.
Bardzo proszę.
Pewnie dzisiaj Pana zaskoczę, ale dziękujemy za tę ustawę, bo to krok w dobrym kierunku. W imieniu Klubu Parlamentarnego Konfederacja pragnę poinformować z wielką satysfakcją, że po raz pierwszy od końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w tej Izbie pojawiły się projekty ustaw, które z przyjemnością jako Konfederacja poprzemy.
Przegrał kandydat Platformy Obywatelskiej, przegrał kandydat Donalda Tuska. Taki jest pakt polityczny, a to, że ktoś go podgryzał, a co myśmy mieli w karocy złotej go wieźć do pałacu? Pan premier powtarza, że chce rekonstrukcji rządu i jego odchudzenia, natomiast jak ma wyglądać to odchudzenie i ta rekonstrukcja, żadnych rozmów w tej sprawie nie było. My uważamy, że ci ministrowie, których delegowaliśmy do rządu, dobrze pełnią swoje funkcje.
I na sam koniec, szanowni państwo,
Mówimy goodbye.
Bez niego piękniejszy kraj, bez niego piękniejszy
Zapraszam, zapraszam pana posła Marcina Skoniecznego.
Ja już mam po dziurki w nosie polityków, którzy mi opowiadają z dwóch stron co chwila w stereo, tu jest Polska, tu jest Polska. To gdzie ja jestem?
Panie pośle, to zachowanie nie było grzeczne, to zachowanie było karygodne. Zaczynam upominać, kiedy sześć sekund państwo przekraczacie czas, a pan wtargnął na mównicę, kiedy poseł jeszcze mówił. To jest niedopuszczalne, bardzo nieładne i bardzo niegrzeczne. Czas na pana Łukasza Kmitę z Prawa i Sprawiedliwości. Ma pan minutę.
Dla nas wszystkich, mam nadzieję, wstrząsem było to, kiedy zobaczyliśmy, jak bardzo młodzi ludzie pokładają dzisiaj nadzieję w oszołomach, ksenofobach, antysemitach w, i politycznych rozrabiakach. My musimy zaproponować im konkret. Oni muszą w to uwierzyć.
Ma pan do powiedzenia.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł,
To jest kwestia, kiedy to zmienicie, że wyrok nieogłoszony to jest wasza decyzja, bo nie chcecie realizować tego obowiązku, który macie i nie chcecie dbać o emerytów w odróżnieniu od tego, co pan mówi.
pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Panie marszałku, jeżeli tutaj wychodzi pan minister i opowiada.
Dobra, dziękuję.
Zamiast wniosku o przerwę żądamy dymisji rządu Donalda Tuska. Straciliście demokratyczny mandat do sprawowania władzy.
Spytałbym również, czy państwo w ministerstwie zwariowaliście, ale niestety obawiam się, że odpowiedź znam.
Słyszę, że chcecie się państwo teraz bawić w wotum zaufania. Czyli zamiast wziąć się do roboty, pan premier Tusk będzie teraz dyscyplinować swoje przystawki. Mam pytanie, czy wy naprawdę niczego nie zrozumieliście? pierwszego czerwca niestety opadła zasłona. Klęska Trzaskowskiego to nie był wypadek przy pracy, tylko rezultat. Tak się kończy niedotrzymanie obietnicy złożonej milionom ludzi.
Tak, uważam, że to błąd. Uważam, że powinniśmy jako koalicja wystawić jednego kandydata na prezydenta i nie przekonują mnie tezy, że a jest taka polaryzacja w Polsce, że kto by to nie był, to by sobie nie poradził. No nie. Zabrakło dwóch procent. Na, na zegarku marszałka Zgorzelskiego jest osiemnasta sześć i ma kłopot z zakrzywieniem czasoprzestrzeni, że ogłosiłem przerwę do osiemnastej pięć. Więc może dla porządku ogłoszę do osiemnastej siedem, żeby nie było żadnych wątpliwości. Przerwa do osiemnastej siedem.
Panie pośle, bardzo proszę przestać polemizować z panem ministrem i pozwolić, ale proszę kontrolować emocje, panie pośle. Naprawdę, wszyscy mamy tu różne poglądy polityczne, a minister jest po to, żeby przedstawił swoje, a nie pańskie. Proszę pozwolić dokończyć i będzie czas na polemikę. Proszę kontynuować, panie ministrze.
Nie ma pani za co przepraszać, bo sprawa ważna, więc czasami dwa razy więcej czasu lepiej wykorzystać niż zmarnować połowę.
Najpierw chciałem zapytać pana marszałka, czy tutaj na sali jest może gaśnica, bo byłaby przydatna, żeby ugasić pana ministra, jeśli ma odrobinę przyzwoitości, który powinien się spalić ze wstydu, zgłaszając taki haniebny wniosek, bo to jest wniosek absolutnie haniebny.
Z tą gaśnicą to jakoś mi się tak z posłem Braunem kojarzy. Ja nie wiem, czy to jakieś takie pokrewieństwo duchowe, ale jakoś ta aluzja mi się średnio spodobała. Pan Poseł, słucham? Wie pan, tak, tak, po wyczynach posła Brauna tutaj w Sejmie zdecydowanie hasło gaśnica wydaje mi się hasłem bardzo takim niesympatycznym i radziłbym go unikać.
Bardzo proszę, panie pośle, już się powstrzymać od tych komentarzy i pozwolić panu ministrowi kontynuować.
Natomiast bardziej na poważnie.
Wnioski formalne. Poseł Jarosław Sachajko, najszybszy z wolnych republikanów. Bardzo proszę.
Jeżeli wobec Jerzego Owsiaka reakcja była natychmiastowa, to dziś pytam, dlaczego córka prezydenta elekta jest gorzej chroniona tylko dlatego, że polityczni hejterzy nienawidzą państwa przeciwnika politycznego?
Dziękuję bardzo. Jeżeli to ma jakieś znaczenie, panie pośle, ja również uważam, że to, co spotkało córkę pana prezydenta elekta, jest haniebne i niedopuszczalne. Bo pan mnie podejrzewa o niecne rzeczy, że ja chcę negocjować ze względu na swój stołek. Ja wiem, że y, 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 nawet posłowie PiSu są obecni na tej konferencji, nie tylko posłowie Platformy, co mnie bardzo cieszy, wskazują, że, że chcieliby mnie pewnie tu dłużej oglądać y, w, i że wyrażam teraz pragnienia ich serc.
Pan poseł Sławomir Zawiślak współtworzy od dziś koło poselskie Konfederacji Korony Polskiej w Sejmie bieżącej dziesiątej kadencji.
Premier Jarosław Kaczyński uczynił już pewną tradycję z proponowania premierów technicznych. Jest jakiś rodzaj fiksacji. Ten pierwszy premier techniczny był z tableta, czyli z urządzenia technicznego, o ile dobrze pamiętam. Wczoraj już było bez urządzenia, ale premier też ma być techniczny. No to jest pomysł z dziedziny publicystyki politycznej. Jeżeli chcesz zaproponować premiera, to przyjdź i pokaż, że masz większość.
Z radością informuję, że nowym członkiem Nowej Nadziei partii tworzącej Konfederację został nasz mistrz świata i Europy Marcin Możdżonek. Z Marcinem poznaliśmy się pięć lat temu podczas piwa z Mentzenem w Olsztynie, co pokazuje, że warto przychodzić na piwo z Mentzenem, bo nigdy nie wiadomo, jak historia dalej się potoczy.
Co prawda nie popieram prezydenta elekta, nie głosowałem na niego nie, i, i różnimy się niemalże we wszystkim, politycznie, światopoglądowo czy etycznie, ale jego kilkuletnia córka nie jest stroną w tym sporze. To jest dziecko, a dzieci się nie atakuje, nie obraża, nie szczuje się na nie w mediach społecznościowych. To jest granica, której nigdy, ale to nigdy nie wolno przekroczyć. Dlatego dziś z tej mównicy mówię głośno. Nie zgadzam się na przemoc, nie zgadzam się na hejt. Nie zgadzam się na to, by dziecko płaciło za cenę za wybory dorosłych. Każde dziecko zasługuje na szacunek zawsze. Dziękuję.
Jestem marszałkiem i posłem ponad półtora roku. Nigdy nie zostałem do tej pory zaszczycony możliwością rozmowy z panem e, premierem Kaczyńskim. Mało tego, nawet przewodniczący Błaszczak ze mną nie rozmawia, tylko wysyła swoich przedstawicieli. Więc najpierw musiałbym się wspiąć na ten szczebel, którym jest zaszczyt kontaktu z przewodniczącym klubu parlamentarnego, a dopiero później dostąpić tej łaski, jaką jest rozmowa z panem prezydentem.
Czy ja mogę pana prosić, panie pośle?
Przeszkadza pan. A nie ma za co, ale niech pan nie przeszkadza, to nie będzie miał pan za co przepraszać. Bardzo niech pan, uśmiecham się do pana, ale rozumie pan ten uśmiech.
Przegrał kandydat Platformy Obywatelskiej, to trzeba sobie powiedzieć jasno. Przegrał kandydat Donalda Tuska. W, w pierwszej turze ja przegrałem te wybory i to też oczywiście mówię, nie udało mi się przekonać w odpowiedniej liczby wyborców, natomiast drugą turę to nie ja przegrałem. W, jeżeli chodzi natomiast o to, czy ja bym był lepszym kandydatem, myślę, że miałbym większe szanse, ale czy wygrałbym, nie umiem powiedzieć.
Pan minister Gajewski jest trudnym przeciwnikiem, ale jest za to bardzo szanowany.
Ale wie pan, ja też nie chcę być taką ciotką przyzwoitką, która teraz będzie mówiła, och, nieładny tweet, och, należało inaczej. Ja się nie najmowałem na nauczyciela savoir vivre, tylko na marszałka Sejmu. Jako marszałek Sejmu i ta druga osoba w państwie konstytucyjnie postanowiłem jako naturalną rzecz pogratulować nowemu prezydentowi, którego być może będę musiał wspierać w różnych jego konstytucyjnych, ustrojowych działaniach i nie daj Boże w jakiejś sytuacji zastąpić.
Dzisiaj od posła Petru usłyszałam, że powinny się rozejść drogi dwadzieścia pięćdziesiąt i P S L u, że trzecia droga już nie powinna funkcjonować.
Poseł Petru takie rzeczy mówi?
No, takie słowa padły.
Jego serce nie bije już w stronę ruchu ludowego.
No, pytanie, jakie są rzeczywiste plany?
Moje serce z kolei krwawi w takiej, jak słyszę takie rzeczy. Szczęść Boże, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Co, co? Jestem prezydentem waszych serc. Myśli, że jak narobi dobrych uczynków, to szybciej pójdzie tam. Jeszcze mu nikt nie powiedział, że to tak nie działa. Dzisiaj sens ma to, żeby iść do przodu. Przekonać ludzi, pokazać, że my naprawdę nie będziemy teraz siedzieć, drapać rany i mówić Jezus Maria, Nawrocki wygrał. Wygrał. Tak zdecydowali Polacy. Ale my musimy wygrać w dwa tysiące dwudziestym siódmym z Braunami i Mentzenami tego świata. I wygramy.